U mnie też już idzie. To, to...
No to na trzy kleszczemy.
Co? <laughs> Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Cześć, słuchacie podcastu Ostra Piła. Jest to odcinek czterdziesty szósty. Ten, w którym rozmawiamy o tym, czy czterdzieści plus, czy iść na juniora. Sprzed mikrofonu witają się i Jarek Stadnicki.
Paweł Łukasik?
A dobrze, to, to co twoim zdaniem, co twoim zdaniem musiałoby się stać, jaka zagrywka, żeby się dało?
No.
Jakie kroki trzeba spełnić, żeby, żeby przejść? Mając, wiesz, tą magiczną kwotę na, na kartę.
No musi być ta, żeby kołderka była, tak? Jaką magiczną kwotę?
Yy, tam wiekową kwotę.
Aha, czyli że czterdzieści plus, tak?
No, cokolwiek, no.
No według mnie dobrze mieć kołderkę finansową.
Mhm.
Kurde, muszę opatentować to.
Mhm.
Yy, żeby mieć spokojną głowę, tak? W sensie, żeby nie, nie musieć...
Mhm.
Bo wiesz, wydaje mi się, że bez, bez kołderki, kurde, naprawdę to jest fajny zwrot, yy, mógłbyś zmienić pracę, ale tak jakby miałbyś cały czas presję, że musisz jak najszybciej znaleźć tą pracę. No bo nie masz tak jakby kasy, nie mając też kołderki.
Czyli mówisz o takim podejściu, że rzucasz wszystko, tak?
No na przykład, znaczy wiesz, no bo zastanawiam się, czy z takim podejściem, że próbujesz sobie, ale dalej pracujesz.
Mhm.
Wydaje mi się, że się da, ale to też masz trochę...
Jest trudniej trochę, nie?
Jest tak, no bo wiesz, jakieś tam...
Pra- masz pracę na etat, osiem godzin, sen, załóżmy sześć, bo, bo możesz, bo cię stać na sześć godzin.
Tak, osiem godzin. No, możesz. Dzieci, rodzina.
No właśnie, no właśnie, i w międzyczasie trzeba się douczać, tak?
Trzeba się douczać, co więcej, trzeba jakieś na rozmowy chodzić.
Mhm.
E, tam powiedzmy, no C V tworzyć to raczej już pewnie nie trzeba. Listów motywacyjnych też już nikt nie każe pisać. E, no ale trzeba tak jakby gdzieś to wcisnąć, to całe staranie się, tak, o, o nową pracę, więc jest to na pewno trudniej. Dlatego wydaje mi się, że jak, jak chcesz tak na poważnie, no to wydaje mi się, że rzucasz, albo przynajmniej ograniczasz. Może nie całościowo, na przykład, jeżeli masz taką możliwość, a powiedzmy część osób ma, na przykład, nie wiem, pracujesz na pół etatu, a drugie pół szukasz, tak?
Mhm. Mhm.
I na...
No, rozwijasz się raczej, nie?
No rozwijasz i szukasz, no możesz tak jakby jedno i drugie robić.
Mhm.
Eee, dlatego ta poduszka, kołderka, tfu, jest ważna.
Mhm.
Eee, no drugie to, co mówiłeś, czy mieć tą marchewkę, tak? Czy nawet dwie.
Mhm. Mhm. No zapas, no.
Eee, double, double marchewkę mieć, eee, żeby mieć chęć to robić.
Tak.
Bo też wydaje mi się, że nawet i to dobrze mieć dużą marchewę, bo jak na początku <laughs> bo jak na początku pewnie jest jakaś taka motywacja właśnie związana z czymś nowym, tak?
Tak mówią, podobno rozmiar nie ma znaczenia. Mhm.
Bo jak robisz na przykład długo tą samą rzecz, no to też to się nudzi, nie?
Mhm.
Eee, to może ona się szybko wykruszyć.